Jeżeli więc myślisz w przyszłości o poszerzeniu swoich kompetencji zawodowych, albo jeżeli chciałbyś bądź chciałabyś zobaczyć, w jaki sposób wygląda praca tradera tak na co dzień, to zachęcam do aplikowania na kolejne edycje naszych warsztatów stacjonarnych w Bydgoszczy I am a Day Trader. Daty ogłaszamy na bieżąco na naszych stronach internetowych icebergtrading.pl. Całe warsztaty trwają 2 tygodnie, 10 sesji giełdowych i jest to bardzo dobrze przepracowany czas z dużą intensywnością, który ma dać tutaj Wam taką bardzo solidną bazę pod pracę na giełdzie, którą będziecie mogli realizować u siebie w domu i tak, żeby to jak najbliżej stało takiego profesjonalnego tradingu, który wykonuje się w biurach tradingowych na całym świecie. Jest to niesamowita okazja, żeby zobaczyć, w jaki sposób wygląda praca tradera, popracować tutaj wspólnie z osobą z doświadczeniem i być może zmienić swoje życie zawodowe i skierować je właśnie na pracę w tradingu. Zachęcam więc do aplikowania, link w opisie tego filmu i co? I do zobaczenia na kolejnych edycjach naszych warsztatów I am a Day Trader. Do zobaczenia!